Niezwykła wycieczka, ale i gorący apel o pomoc to rezultat wizyty na ostatnim piętrze świdnickiego szpitala. Tam powstaje oddział dziecięcy na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Po remontowanych salach oprowadzał dyrektor naczelny S P Z O S Jacek Kamiński.
Jesteśmy po prostu w takim żywiole, w, ce- w centrum remontu. On niestety potrwa, dopiero późną jesienią, pod koniec roku, późną jesienią będziemy mogli otworzyć ten nowy oddział dziecięcy, ale chodzi o to, żeby teraz pokazać tutaj wszystkim, jak to wygląda, bo oczywiście celem jest to, żeby również pozyskać jak najliczniejszą rzeszę ludzi dobrych serc, instytucji, instytucji, które by nam pomogły to sfinansować. Także no, chciałbym po prostu pokazać, jak, jak to w tej chwili wygląda.
Przestronne sale z dwoma łóżkami i węzłem sanitarnym, możliwość korzystania z windy, izba przyjęć z prawdziwego zdarzenia to tylko część udogodnień dla młodych pacjentów i ich opiekunów. Kierownictwo szpitala chce stworzyć jak najlepsze warunki, jednak potrzeba na to pieniędzy.
Są już zadeklarowane dotacje z powiatu, od pana starosty, od pana burmistrza z Urzędu Miasta, z okolicznych naszych gmin. W ubiegłym tygodniu miała miejsce też taka wizytacja właśnie pana starosty i pana burmistrza. I te deklaracje padły, więc no, to już od wielu miesięcy było jak gdyby omawiane i, i weszliśmy po prostu w etap realizacji. A ponieważ właśnie te pieniądze głównie są pieniędzmi zewnętrznymi, bo nasze środki własne posłużyły restrukturyzacji w pierwszym półroczu na przeniesieniu ogromnego działu diagnostyki laboratoryjnej, który właśnie był na tym czwartym piętrze. I myśmy to przenieśli na parter. W związku z tym wkład nasz S P Z O S u już był dosyć znaczący, a restrukturyzacja obejmowała również modernizację i remont na nowy oddział dziecięcy i tutaj ta pomoc zewnętrzna była po prostu konieczna. Bez, bez tego byśmy po prostu nie dali rady, nie udźwignęli, bo to są już kwoty idące w kilkaset tysięcy złotych.
Na modernizację potrzeba blisko pół miliona. dwieście tysięcy zadeklarował powiat, po dziesięć tysięcy dołożą cztery gminy. Władze szpitala liczą na dofinansowanie Urzędu Miasta. Jednak to zbyt mało, by skończyć remont, na przykład sal z węzłem sanitarnym.
Tutaj już wyprzedzamy, wychodzimy troszeczkę w przyszłość, e, chociaż przepisy akurat mówią, że mogła być toaleta ogólna i ona też będzie, ale większość sal w chwili obecnej otrzyma również łazienki i toalety w obrębie sali, a więc bardzo wygodnie, ponieważ przebywają razem z dziećmi najczęściej mamy i opiekunowie, bo dzisiaj jest to wymóg przede wszystkim związany z tym, że dziecko pragnie w czasie choroby być w ramionach swojej mamy i, i mieć bliski kontakt z, z, z najbliższą osobą, więc również przy okazji ci opiekunowie, ci rodzice będą mieli lepsze warunki pobytu z dzieckiem, a to jest niezwykle ważne. Nie na korytarzu, nie gdzieś kątem i tak dalej, tylko razem ze swoimi, ze swoimi dziećmi.
Następny przystanek gabinet zabiegowy.
Można będzie wykonywać bezpiecznie zabiegi dla dzieci.
Yy, zwłaszcza że w tej chwili mamy system informatyczny, który to musi wszystko dokumentować. Dbamy o to, żeby była wszystkie zasady aseptyki i antyseptyki, yy, czyli to musi być robione nowocześnie, yy, zgodnie ze wszystkimi procedurami i standardami bezpieczeństwa dla dzieci.
Równie nowocześnie będzie w pomieszczeniach przeznaczonych dla niemowląt.
W każdym pomieszczeniu instalacje tlenowe i przeszklone, otwarte, tak żeby przebywające matki, bo tutaj już na sto procent zawsze matka jest z niemowlęciem, szczególnie dbamy właśnie o, o tą ciągłość karmienia piersią i pycia. I tutaj te matki muszą, muszą mieć, że tak powiem, bezpośredni, szybki wgląd i, i komunikację z pielęgniarką, sąsiedztwo gabinetu zabiegowego. Czasami stany ciężkie niemowlęta, niemowlęta obligują nas do tego, żeby szybko podejmować działania i czynności medyczne.
Piękne perspektywy na przyszłość i szerokie horyzonty diagnostyczne to zaoferuje nowy oddział dziecięcy, jednak nie na wszystko starczy funduszy. Władze szpitala apelują o pomoc.
Środki finansowe zadecydują w istotny sposób o tym, w którym momencie uda nam się zakończyć ten remont generalny, a następna faza, proszę Państwa, to meblowanie, to drobny sprzęt. Oczywiście ze starego oddziału dziecięcego gro sprzętu będzie przeniesione, ale chciałbym, żeby w nowych pomieszczeniach, a szczególnie niezwykle ważnych, takich jak gabinet zabiegowy, kuchnia, izolatka, pojawiły się nowe meble. To są wydatki idące w kilkadziesiąt tysięcy złotych. W związku z tym powiem tak, od tej solidarności na rzecz naszych, naszych najmniejszych pacjentów i, i szczodrości będziemy te prace prowadzili. Chciałbym, żeby to była najpóźniej pora taka właśnie pod koniec roku, wtedy kiedy istotnie wzrasta sezon na choroby infekcyjne i w sposób naturalny, bo istnieje sezonowość, wtedy kiedy dzieci idą do szkół, do przedszkoli, niestety pojawiają się infekcje, pojawiają się powikłania i ta późna jesień jest już okresem, kiedy oddział zapełnia się dziećmi. Także mm, chciałbym zdążyć, no najpóźniej, tak jak mówię, yy, gdzieś pod koniec, pod koniec listopada, może wcześniej, żeby już w takiej pełnej krasie, na gotowe, już nie, nie w okresie jakiegoś remontu i tak dalej, byli przyjmowani i ewentualnie przenoszeni ze starego oddziału dziecięcego na ten nowy.
Każdy z nas może pomóc. Środki finansowe można wpłacać na konto Banku Gospodarki Żywnościowej o numerze rachunku dziewięćdziesiąt dwa dwadzieścia trzydzieści zero zero czterdzieści pięć jedenaście dziesięć zero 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 jeden dwadzieścia pięć dziewiętnaście osiemdziesiąt z dopiskiem Nowy Oddział Dziecięcy.